Dzisiaj witamy w niemieckim czołgu i chyba w niemieckiej nawet wiosce razem z Montim, który teraz jest za mną.
To jest miasto i siema tak w ogóle.
Nie, ty tam nie jesteś z dużego miasta, dla ciebie to jest miasto. I tyle. Się nie znasz. W końcu Himmelsdorf, a Dorf to wioska.
A Himmel?
Niebo?
Tak?
Jazda.
Nie wiedziałem.
Ja mam piękne kamo, ale nie jestem nubem, nie mam za golda, tylko za kredyty.
Mhm, bo jak widać model tego czołgu jest...
Jest trochę plastikowy.
Tak. Oj tam szczegóły. Widzisz, mówię ci, że Bat wątpi, nie pojedzie z nami.
Olać, jedzie z nami. Musi jechać.
A jedzie, patrz. Zakład, że te dwa boty wejdą na nas, nas pozabijają, a ten będzie stał kampił gdzieś z tyłu?
Nie.
Na pewno?
Nie ma co się zakładać. Haha, udało mi się wrócić po tym, jak gra mi się wysypała, co nie jest takie znowu rzadkie.
No i to, co, ale niewiele was nie minęło, bo tylko... Aha, standard artylerii.
To was nie ominęło, Monty pięknie zgarnął z artylerii za 800.
Dokładnie, ja tak ładnie rzucili w jednego batshota. I tak to jeszcze na wzgórzu jest drugi batshot, który oberwał troszkę. I mamy AMX-a. I umierać. Ha, tak, strzelił domek.
W każdym bądź razie zabawa dopiero się zaczyna. Nasze M103 wjechało we mnie.
Jest idiotą. Jest idiotą. Ale się tam umieć nie bloczyć. Czekaj, czekam aż wiatr, mam przewagę.
W międzyczasie powiedzmy, że ten niemiecki czołg 10.
Jak sobie jadą.
tieru jest Monty?
Jest najgorszym z wszystkich medów 9. tieru.
Nie, to jest jeszcze 62, ale to moja subiektywna opinia. W każdym bądź razie jeździ się i tak nim całkiem fajnie, no.
Znaczy... Ma najsilniejsze działo, co nie mówić, z tym, że jego reload 8 sekund przy damage 400 to tak troszkę odstaje w porównaniu do pozostałych.
Ale zdarza mu się coś odbić.
Nie?
Tak?
Nie?
O! I zdarza się przebić szczura w przód wieży.
Po prostu masz złoto na pewno. Inaczej jak idiot.
A, zobaczysz na filmie. Jestem taki dobry. Nie ruszaj się, bo się nie trafię.
No ja się odbiłem.
Ja nie. Złoto.
Mówię, że nie masz! Oszukista. Ej, dobra, cofnij się, chodź.
No i podkalibrowe.
No, bierzemy tego 85?
Się bić.
Przebiłem go przed wieży. Wow.
Też. O, ale mi się pięknie odbiło od boczku.
Nie rozumiem tego. Chodź, idziemy. Tam tu nic nie stało. A to może jakiś jeden czołg.
How is that possible? O, jakiś skaucik tam wjechał na bazę.
No cofnij się wszyscy.
No się nie wychylam, może mało HP.
Aaaa, charge! I szadu nazad, jakby to powiedzieli nasi bracia Rosjanie.
Pato 6, ej!
Pięknie zabezpieczyłeś fraga.
Ogar.
No super.
<laughs> Uratowałem ci życie, tak po prostu 9 HP. Może jeszcze czwórkę zabiję, czekaj. Snajpię.
Ja robię charge.
Sniping like a boss. Lecą na bazę chyba.
Jedziemy sobie.
Lecą na bazę.
Pomogę naszemu 7-5.
Ale najpierw zabiję obiekta. Aha, nie zabiję, bo nie trafię.
A malama tak.
No, nie moja wina, że nie mam skupionego działa. Mogę ci tym...
O, też nie trafiłem.
Ej, owszem.
Teraz pokażemy najwspanialszą rzecz w E50, czyli taranowanie.
Biedny szczur.
Patrzcie uważnie, drogi T50 ma 525 HP i skręcił.
A ty... <laughs> A ty go nie zabijesz.
Ale i tak, i tak! Ha!
Słabo.
Taranowałem go za 300 i tak.
Słabo.
Ale za zakrętu to i tak pięknie.
Niby.
No i tym oto optymistycznym akcentem żegnamy się.
No, do zobaczenia.